Kochane dzieci, Bóg posłał mnie do was, ażebym z tego miejsca wezwała moje biedne dzieci do nawrócenia. Nie wyrzucajcie precz łaski, której Pan wam udzielił poprzez moją obecność. Złóżcie waszą ufność i nadzieję w Panu. Szukajcie na pierwszym miejscu rzeczy nieba. Wszystko w tym życiu przemija, lecz łaska Boża w was będzie wieczna. Słuchajcie mnie. Ja jestem waszą matką bolesną i cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Zginajcie kolana na modlitwie. Mój Jezus was kocha i oczekuje was z otwartymi ramionami. Bądźcie uważni na znaki Boga. To jest orędzie, które dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.